Drodzy Państwo, rozpoczniemy od walk zawodowych. Proszę Łukasza Gworka o przygotowanie się, czyli żeby się rozebrał i stawał na wagę. I jego przeciwnika, czyli Samo Hazima. Łukasz Gworek.
Prosimy zawodników, żeby razem z trenerami tutaj do nas przychodzili.
sześćdziesiąt dwa kilogramy. Dokładnie, a teraz zapraszam na wagę Dawida Kwiatkowskiego. To to samo, co wyznaczyło w Polsce. Ok, mamy Dawida Kwiatkowskiego, zapraszam na wagę. sześćdziesiąt osiem i pół, gorące brawa dla zawodnika. Michał Syrowa tutaj już zmierza na wagę. sześćdziesiąt cztery kilogramy. I jego przeciwnik, z którym już jutro skrzyżuje rękawice, Lasza Robert Balog, Węgry. sześćdziesiąt cztery kilogramy. Zapraszamy na wagę Łukasza Wawrzyczka. Jego przeciwnik Paweł Garaj już się rozbiera. To jest zawodnik ze Słowacji, on jest w drodze. siedemdziesiąt pięć kilogramów. Gorące brawa dla zawodnika. Zapraszam na wagę Norberta Dąbrowskiego. Ferenc Zolt się przygotowuje.
siedemdziesiąt pięć kilogramów. Zapraszam na wagę zawodnika Ferenc Zolt. siedemdziesiąt cztery kilogramy. I Extra Fight w formule K jeden. Zapraszam na wagę Norberta Anzorgę. Przygotowuje się Michał Bławdziewicz, naszym częstochowskim kolegą, nasz częstochowski zawodnik, dlatego gorące brawa dla Norberta. Miejmy nadzieję, że kontuzja na bicepsie i przedramieniu nie doprowadzi do utrudnienia w trakcie walki. dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, gorące brawa! Zapraszamy jego przeciwnika. Walka będzie w formule K jeden, trzy rundy po trzy minuty. sto jeden kilogramów, trzy rundy po trzy minuty maksymalnych emocji. Proszę o podejście na wagę Bartka Miniszewskiego. Zapraszam na wagę. osiemdziesiąt dziewięć kilogramów, gorące brawa.
Teraz dojechali już do nas rywale ze Słowacji.
Jeszcze zapraszam na wagę Kamila Zielińskiego. Mam nadzieję, że już jest przygotowany.
Samo Hajima. A nie, to jest jeszcze...
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć kilogramów.
pięćdziesiąt pięć kilogramów. Tomasz Możny. Prosimy Tomasz Możny. Tomasz Możny. Tomasz Możny?
Potężny chłop. sto piętnaście kilogramów.
sto piętnaście kilogramów. I poprosimy teraz, poprosimy, Tomasz Możny, prosimy jeszcze, prosimy Kamila Zielińskiego. Prosimy Kamila Zielińskiego do pamiątkowego zdjęcia. Face to face.
Dziękujemy bardzo. Samo Hadzima. Prosimy Samo Hadzima. sześćdziesiąt kilogramów. I przeciwnika Samo Hadzimy prosimy. Ale nie, nie, ale, ale do zdjęcia, do zdjęcia, do zdjęcia. Poprosimy do zdjęcia. Łukasz Gworek, Samo Hadzima. Dziękuję bardzo. Maros Pacan. Poprosimy na wagę. sześćdziesiąt pięć kilogramów. I teraz przeciwnik. Przeciwnik.
Dawid Kwiatkowski.
Dawid, prosimy. Panowie, face to face. Tak. Dziękujemy bardzo. Paweł Garaj. Prosimy na wagę. Dobra, dobra, siedemdziesiąt trzy kilogramy. I poprosimy rywala Łukasza Wawrzyczka, który będzie walczył w tej walce o Puchar Przewodniczącego Rady Miasta. Będzie to jedna z naszych walk wieczoru. Panowie, dziękujemy bardzo.